Dzisiaj tata jedzie autem z wujkiem Bogdanem. A ja siedzę z przodu, tak jak mój kolega.
Natan też z przodu jechał z wujkiem Bogdanem.
Tak. No i właśnie
Deszcz padał cały czas.
deszcz padał cały czas, były takie żółte nawet kwiatuszki. No jeszcze tam coś tam widziałem, ale nie wiem. No i tak, jeszcze
Błotko my mieli. I trawę mokrą my mieli. I w lesie żeśmy byli.
To jest przejść szybciej.
widzieliśmy drzewa.
Tylko w lesie nie mamy filmu. Tak?
Tak.
Gdybyś był bliżej,
Włożyłem mocipopsy do takiego autka, widzicie?
tak może być.
Tego jeepa? To tutaj, a tutaj są pozostałe mocipopsy, te, które leżą. To są moje powtórki, które trafiałem.
I jeżdżą sobie przed przednim szybą.
Jeżdżą przed przednią szybą. No, tutaj słyszymy Clifforda, mojego psa. Bo mam psa, nie, ale dopiero jak założyli nowym domowym.
To, że pies, że masz psa, to już wiadomo, bo jest film z kompanii.
Tak. I niestety nie mogliśmy nagrać tego filmu z zamkiem Bowsera, bo przyszedł we środę, a taty wtedy nie było, bo pojechał do pracy. Mario Pingwina też, bo tata też był w pracy. No ale Mario Kot był nagrany, no. I teraz kończyłem 7 lat, to jeszcze miałem tam statek Mochi Pops. No.
No nagrywaj.
Jeszcze może oby, żebyście dobili do 51 subskrypcji, to wtedy nagram małe tajemnicze klocki z Disneya. No i dobra, to może na tyle.
LKS.
Następnym razem, jakby dobijecie do 25 subskrypcji, to nagram następny filmik. Pa! Tutaj Natan nagrywa, jak jedzie z tatą, a oni za nami.
A my z przodu jedziemy. Teraz widać nas na filmie.
Tak.
Akurat.
No.
Pogoda nadal bez zmian.
No. I uwielbiam taki fajny zachód słońca. Nawet widziałem i bardzo chciałem go nagrać.
Ale się nie udało.
No.
Także nawet deszczowy weekend można miło spędzić.
Nawet jak dobijecie do 51 subów,